Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dla Państwa chciałbym przedstawić sposób na wykonanie domowej szynki na bazie filetów z piersi kurczaka. Pamiętajcie, aby mięsko zakupić sobie w znanym Wam miejscu, aby było jak najmniej konserwantów, bo wiadomo, że i tak coś się w nich znajdzie. Chyba że macie swoją fermę. <clears throat> To nie. Będziemy potrzebować do tego szynkowar. Można go na, zakupić na znanym Wam portalu aukcyjnym. Jest to bardzo przystępna cena. Mamy tutaj pokryweczkę. W środku jest specjalny docisk, aby nam tą naszą przygotowaną masę ładnie ścisło podczas gotowania. Bardzo często również dodają do tego worki, jakąś tam szpatułkę. Termometr też się znajdzie. Także zapraszam do oglądania. Będziemy potrzebować filety z kurczaka umyte, gdzieś kilogram, kilogram trzysta, sól około sto gram kiełbasy, przyprawy papryka słodka, zioła prowansalskie i czosnek. Kolejnym krokiem jest usunięcie wszystkiego, co nam nie pasuje w tych piersiach, czyli jakieś tłuszcze, chrząstki. Kroimy te filety na paski, przekładamy do miski, zasypujemy jedną płaską łyżeczką soli. Nie przesadzajcie z solą, myślę, że tak dziesięć gram to jest maksymalnie na kilogram mięsa, bo później będziecie mieli tą szynkę zasłoną. To wszystko z tą solą y, mieszamy, ładnie zakrywamy sobie jakąś folią bądź czym tamkolwiek chcecie i odkładamy do lodówki na dwadzieścia cztery godziny co najmniej. Po wyciągnięciu mięsa z lodówki ja sobie skorzystałem z maszynki do mięsa, żeby to zmielić sobie na drobne. Następnie przerzucam wszystko do pojemnika z blendera i jeszcze dodatkowo będę wszystko blendował. Dosypujemy do tego mięsa naszego paprykę, zioła, oczywiście czosnek. Ja tutaj użyłem sproszkowanego czosnku. Widzicie, aby powstała mi taka konsystencja bardzo rozdrobniona, musiałem sobie to blendować na kilka razy i przekładać do miski. Tamto jeszcze dodatkowo wymieszałem w tej misce, aby wszystko się tam dobrze połączyło. I przechodzimy do przekładania do pojemnika. Dajemy sobie kiełbasę na środek i wokół tego wciskamy, ubijając naszą masę z mięsa.
To wszystko ładnie zamykamy. Na chwilkę odstawiamy. W tym czasie postawiamy sobie wodę, aby nam się zagotowała. Pamiętajcie, żeby to był dość wysoki garnek, nie musi być duży, żeby przynajmniej połowa była przykryta. Temperatura to gdzieś około osiemdziesięciu pięciu stopni. Gdy to mamy osiągnięte, dajemy sobie na spód szmatkę i wkładamy nasz szynkowar. Czas gotowania to około dwie i pół godziny. Po tym czasie wyciągamy nasz szynkowar, oczywiście ostrożnie, bo może być gorący, i wyjmujemy naszą szyneczkę. Na górze zebrała mi się woda, więc ją wylałem. Następnie przy pomocy tego woreczka możemy sobie to wszystko pociągnąć do góry, co oczywiście też nie jest łatwe, ale wszystko się udało. Szyneczka prezentuje się znakomicie, a poza tym jest dużo zdrowsza niż sklepowa. Dzieciaki bardzo ją uwielbiają. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Nie zapomnijcie subskrybować. Ja życzę Wam smacznego i do zobaczenia.